W ramach kolejnego odcinka mającego na celu odpowiedzi na pytania internautów spływające na kontakt mailowy projektu Bezpieczna Sieć, chcemy odnieść się do kwestii przestępstwa na BLIKA. Wbrew pozorom, iż temat ten jest szeroko omawiany, coraz częściej pojawia się w przestrzeni publicznej, to oczywiście spływają pytania dotyczące tej metodologii działań przestępczych. Jest to zjawisko częste i popularne. Dają się na nie nabrać ci najmłodsi, seniorzy, osoby dorosłe, a często się słyszy, że osoby posiadające wiedzę i kompetencje w niniejszym zakresie. W jaki sposób działają przestępcy? Zwracają uwagę na presję, czas, wprowadzając atmosferę zastraszenia i atmosferę mającą na celu wywołanie negatywnych emocji. Jak przebiega formuła przestępstwa na BLIKA? Przede wszystkim przestępstwo na BLIKA odbywa się w ten sposób, że za pomocą naszego profilu na portalu społecznościowym Facebook przychodzą do nas wiadomość od kogoś bliskiego, od członka rodziny, przyjaciela, znajomego, czy osoby, którą po prostu znamy, z prośbą o pożyczenie niewielkiej sumy pieniędzy za pośrednictwem przestępstwa na BLIK. Czy zawsze, jeżeli ktoś nas prosi o drobną pożyczkę, jest to przestępstwo na BLIK? No oczywiście nie. Ale mimo wszystko trzeba zwrócić uwagę na tenże fakt, że większość takich przypadków faktycznie może być przestępstwem. Jednym z pytań dotyczącym przestępstwa na BLIK jest pytanie, co powinniśmy zrobić w przypadku otrzymania pożyczki na BLIKA. No myślę, że przede wszystkim powinniśmy skontaktować się z osobą za pośrednictwem innego komunikatora, aniżeli z tego, z którego otrzymujemy wiadomość, czy faktycznie tej pożyczki potrzebuje. Powinniśmy weryfikować kwotę przelewu, jeżeli faktycznie y, mamy do czynienia nawet za pośrednictwem innego komunikatora, że dana osoba fa- pożyczki faktycznie potrzebuje. Powinniśmy generalnie unikać przekazywania kodu BLIK innym osobom. Czy skala zjawiska przestępstwa na BLIK jest powszechna? Tak jak wspomniałem na samym początku, oczywiście, niestety tak. Często pomimo wyspecjalizowanej wiedzy, narzędzi, dajemy się nabrać. Słyszeliśmy także o przypadkach, gdzie policjant, co prawda nie uległ tej metodzie, ale sam zwrócił uwagę na tenże fakt, iż był blisko, aby przekazać pieniądze.
Pomimo wieku i tego, iż jesteśmy świadomi, bo w mediach coraz częściej słyszymy o tej metodzie, nie ma takiego sposobu, aby w jakiś decydujący sposób przerwać ten, to ogniwo, gdzie pojawia się to przestępstwo. W listopadzie bieżącego roku mieszkanka Olsztyna w ramach przestępstwa na BLIK przekazała nieuczciwemu przestępcy kwotę dwóch tysięcy złotych. czterdziestodziewięcioletnia Tczewianka przekazała przestępcy w ramach metody na BLIK dziesięć tysięcy złotych. Do podobnego przypadku doszło w, przy-, w mieście Gliwice, gdzie ofiarą metody na BLIKA padł pięćdziesięciotrzylatek mieszkający w Gliwicach. Podsumowując, powinniśmy zwracać uwagę na to, do kogo przekazujemy nasze środki. Oczywiście nie zniechęcamy do pomocy innym, lecz zawsze badajmy źródło naszej informacji. I pamiętajmy, bądźmy bezpieczni w sieci.